Siemanko wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku i w tymże filmiku chciałem się z Wami podzielić informacjami na temat Call of Duty World War dwa i troszkę nawiązać do tego, o czym mówiłem w części poprzedniej, gdzie wypowiadałem się na temat moich pierwszych wrażeń związanych z multiplayerem, którego mogliśmy obejrzeć na targach E trzy. I po tym filmiku, który ostatnio wrzuciłem, pojawiły się takie komentarze, w których twierdziliście, że nie będzie dostępnych wspólnych perków, wspólnych zdolności dla wszystkich dywizji. Z racji tego, że jestem dość dociekliwy w niektórych <laughs> sytuacjach, stwierdziłem, że mimo to postaram się utwierdzić w tym, że i sprawdzić oczywiście, że miałem tutaj rację i sprawdziłem kilka portali. Przede wszystkim Charlie Intel, na którym te informacje są dość wiarygodne, które są tak naprawdę wskazywane na bieżąco. No i tutaj właśnie <clears throat> znalazłem kilka takich dość ciekawych informacji. Chciałem je po prostu Wam przekazać. Słuchajcie, będą dostępne przede wszystkim te wspólne perki i będą się one zawierały w tak zwanym Basic Training, a więc w tym szkoleniu podstawowym. Będziemy jeszcze mieli coś takiego jak Division Skill, a więc zdolności dywizyjne, czy tam dywizji, i także Division Training. I tu akurat dla tego Division Skill i dla Division Training to będą tylko i wyłącznie zdolności a, związane z konkretną dywizją. Jeżeli chodzi o Basic Training, one będą dostępne dla wszystkich dostępnych dywizji i będziecie mogli sobie je zmieniać. I teraz jeżeli chodzi o może podział na te podstawowy trening, ten Basic Training, to chciałem Wam przedstawić właśnie te wszystkie perki, które znalazłem. I tak naprawdę w każdej jednej takiej podklasie znajduje się kilka takich zdolności i o tym przede wszystkim też chciałem, chciałem Wam powiedzieć. Tak więc zacznę właśnie od tego Basic Training i słuchajcie, znajdzie się tutaj taka klasa perków jak Phantom i tutaj będziecie mieli coś takiego jak ciche poruszanie, brak obrażeń przy upadkach z dużych wysokości, niewidzialność, gdy przeciwnik używa samolotu zwiadowczego, ale tylko gdy się poruszamy. Tak więc mamy ten powrót do tego, co było dobre tak naprawdę, ponieważ nie będzie to taki typowy ghost, który mieliśmy chociażby w Black Ops jeden, gdzie mogliśmy skitrać się gdzieś tam w rogu i przeciwnik używający U A V nas po prostu nie widział, a tutaj będziemy musieli się po prostu poruszać, żebyśmy byli niewidoczni. Teraz kolejna Kolejna zawartość tych perków to będzie nazwana, która będzie nazwana Smoked. I tutaj będziemy mieli dodatkowy granat ofensywny, czy też generalnie wyposażenie takie ofensywne, a więc może to będzie jakiś dynamit, w zależności od tego, jakie rzeczy będziemy mieli dostępne. A także granat dymny jako wyposażenie defensywne. Tak więc tu będziemy zmuszeni do tego, żeby używać właśnie takiego granatu. Kolejna podklasa to będzie Loaded, a więc będziemy mieli dodatkowy magazynek i będziemy mieli możliwość szybszego przeładowania. Pamiętajcie, że cały czas mówię o tych perkach z podstawowego szkolenia. Kolejna podklasa to będzie Scoped, a więc szybsze poruszanie, gdy celujemy, a także dodatkowe wyposażenie na broni podstawowej, więc będziemy mogli sobie dobrać na przykład jakieś trzy dodatki, a więc chwyt pochylony w zależności od tego, co tam będzie, a może jakiś powiększony magazynek, może jakieś szybsze przeładowanie. Nie wiem jeszcze, jakie dokładnie będziemy mieli tutaj możliwości dobrania sobie jakichś dodatków do tych naszych broni. Następną podklasą będzie Ordnance i tutaj będą po prostu scorestreaki szybciej naliczane, więc będą kosztowały nas mniej punktów, a także będziemy mogli losowo zmienić zawartość paczki, którą będziemy mieli po prostu w scorestreaku. I kolejną podklasą będzie Duelist i tutaj tak naprawdę póki co zawiera się tylko jeden tak, jedna taka zdolność. Będą to dwa dodatki w broni zapasowej. Szczerze mówiąc, wątpię, że to, że to pozostanie w ten sposób, ponieważ wydaje mi się, że bardzo mało osób po prostu tylko tego zestawu by używało. I kolejną podklasą mamy coś takiego jak Steady i jesteśmy odporni na Shell Shock. Początkowo do końca nie wiedziałem, o co chodzi z tym Shell Shockiem, a okazuje się, że chodzi tutaj po prostu o zakłócanie, a więc coś, co możemy kojarzyć jako Counter U A V lub też sprzęt taktyczny, słuchajcie, więc może będzie też jakieś urządzenie po prostu, które będzie zakłócało naszą minimapę. No, zobaczymy. W tym, że w tejże podklasie tych zdolności znajduje się jeszcze coś jak maraton, a więc nasz sprint będzie dostępny na dłuższym dystansie. I kolejną podklasą w perkach szkolenia podstawowego będzie Hunter, a więc będziemy widzieć sprzęt wroga, a więc będziemy po prostu mieli taką zdolność jak haker w częściach poprzednich Call of Duty, gdzie będziemy mogli zauważyć chociażby Bouncing Betty, która będzie stała tuż za um, rogiem drzwi, tak więc no, możliwe, że będzie to bardzo przydatne. A także będziemy mieli możliwość e, mniej, tak naprawdę przyjmowania mniejszych obrażeń od wybuchów, a więc no taka kamizelka, można by powiedzieć, która będzie nas przed tymi wybuchami chroniła. I kolejną podklasą będzie Undercover i to będą zabicia przeciwnika bez zdradzania tak naprawdę przeciwnikowi, który jeszcze żyje, gdzie zginął jego kolega z drużyny, a więc nie będzie się pojawiała ta czaszka, do której jesteśmy już przyzwyczajeni. I szczerze mówiąc, ja już wiem, że w poprzednich częściach było coś takiego, były takie perki, które właśnie w ten sposób działały, ale szczerze mówiąc, rzadko kiedy akurat tego perku używałem. Nie wiem, może wy używaliście. Mi szczególnie on nie pomagał, tak więc tutaj myślę, że możliwe, że ta zdolność nie będzie też zbyt popularna. Ale jeszcze w tejże podklasie mamy coś takiego, że gdy ktoś do nas celuje z przeciwników, nie zmienia mu się kolor tego celownika, a także nie pojawia się nasz nick, tak więc można by powiedzieć, że nie do końca zdradzamy swoją, um, swoją pozycję, czy, czy tak naprawdę jesteśmy trochę takim szpiegiem i przeciwnik może być no, troszkę zdezorientowany, aczkolwiek wydaje mi się, że na dłuższy, na dłuższą metę, czy przy poznaniu już tak naprawdę tejże gry, wydaje mi się, że będzie to mało przydatne. I e, ostatnia ta podklasa, a więc Forage, nie wiem, czy dobrze przeczytam to, czy Forge, ciężko mi to akurat przetłumaczyć. I tutaj będziemy mieli możliwość szybszego zmieniania broni, e, rzucania wyposażenia e, szybciej, a także uzupełniać będziemy amunicję, wyposażenie od poległych wrogów, tak więc trochę taki padlinożerca. I słuchajcie, to póki co znalazłem, znaczy te perki znalazłem w sieci właśnie, które dotyczą perków podstawowego szkolenia i one będą dostępne dla wszystkich tych nasy, naszych dywizji, tak więc to jest właśnie to, o czym mówiłem.
Loaded Handout ready.
Niektórzy twierdzili, że po prostu nie będzie wspólnych perków. Ale słuchajcie, właśnie jeżeli chodzi o te dywizje, bo na tym chciałem się dzisiaj skupić, chciałem wam też jeszcze przedstawić właśnie te informacje dotyczące tych naszych dywizji i co będzie się w nich zawierało, co będzie dostępne tylko i wyłącznie dla tej konkretnej dywizji. I zacznę może tutaj od Airborne. I słuchajcie, tutaj przede wszystkim ta klasa będzie miała dostępne pistolety maszynowe, chociażby M dziewiętnaście dwadzieścia osiem czy też M P czterdzieści, a więc no, tak jak już mówiłem, pistolet maszynowy. I za pomocą chociażby swojego krzyżaka, ponieważ te część, część tych naszych zdolności będziemy właśnie aktywować chociażby tym krzyżakiem. Będziemy mieli możliwość założenia chociażby na tej dywizji tłumika. Tak więc pamiętajmy o tym, a raczej wiemy o tym, w jaki sposób działa ten tłumik, a więc nie zdradzamy pozycji w momencie, gdy strzelamy, nie pojawiamy się na minimapie, ale też skuteczny zasięg naszej broni się delikatnie zmniejsza. I jeżeli chodzi, i to jest właśnie, to się zawiera w tej e, zdolności dywizji tak naprawdę, a jeżeli chodzi o trening dywizji, to mamy coś takiego tutaj jak Pathfinder i możemy biegać na dłuższym dystansie i tu jest właśnie to powtórzenie tychże perków, które mamy w Basic Training. Możemy biegać na dłuższym e, przez dłuższy czas e, sprintem, a więc coś jak maraton. E, Mamy coś takiego jak szybszy bieg, a więc coś jak waga lekka i także szybciej będziemy mogli wspinać się na jakieś przeszkody, a więc jeżeli będziemy chcieli przejść chociażby przez jakieś okienko, to zrobimy to po prostu szybciej. Teraz co do kolejnej klasy, a więc klasy E, Armored, przepraszam, chciałem powiedzieć jeszcze raz Airborne. A co do, co do Armored, to słuchajcie, tutaj jako ta zdolność dywizji będziemy mieli możliwość rozstawiania bipoda. I e, związane jest to z tym, że ta klasa przede wszystkim będzie wyposażona w lekkie karabiny maszynowe, e, chociażby w Lewisa, i mm, będziecie mogli po prostu leżąc rozłożyć właśnie sobie ten bipod, lub też jeżeli będzie, będziecie za jakąś przeszkodą, mm, która będzie po prostu pozwalała wam na rozstawienie takiego, takiego bipoda, to właśnie będziecie mogli coś takiego zrobić. Jeżeli chodzi o trening dywizji, tutaj nazywa się ona chociażby Tanker i zawierać się w niej będą takie rzeczy jak wyrzutnia rakiet jako ta broń dodatkowa, dodatkowy, dodatkowy sprzęt czy wyposażenia, a także będziecie mogli rzucać szybciej, właśnie wyrzucać taki, szybciej taki sprzęt, dalej i nawet podczas sprintu. I słuchajcie, chciałem tutaj jeszcze nawiązać do pewnej rzeczy. Otóż słuchajcie, te zdolności, czy tam ten trening, przepraszam, ten trening dywizji, on będzie miał kolejną to cyfrę, a więc jeden, dwa, trzy. I podejrzewam, że będzie to związane z tym, że w momencie, gdy będziemy mieli coś takiego jak Tanker jeden, będziemy mieli dostępne tylko i wyłącznie właśnie e, jakąś wyrzutnię rakiet. Jeżeli mm, będziemy grać tąże dywizją i wyszkolimy się odpowiednio, dostaniemy coś takiego jak Tanker dwa i będziemy już mieć dwie zdolności, a więc dodatkowy na przykład sprzęt jakiś taktyczny i tak dalej, i tak dalej. Tak więc y, będziemy tutaj po prostu swoją postać troszkę rozbudowywać.
Teraz co do mm, kolejnej dywizji, będziemy tutaj mieli coś takiego jak Expeditionary i słuchajcie, jeżeli chodzi o zdolność tejże klasy, to będzie ona miała przede wszystkim w swoim wyposażeniu shotguny. A co za tym idzie, jako ta zdolność dywizji, będziecie mieli dostępną amunicję zapalającą. Więc nawet widzieliście pewnie na jakimś filmiku, kiedy tylko wystrzelicie w przeciwnika właśnie z takiej amunicji, a po prostu ten przeciwnik się zapali. Co do treningu dywizji, tutaj mamy możliwość, tak samo jak w poprzednich dywizjach, posiadania trzech tak naprawdę perków i będzie to nazwane saper. I będziemy tutaj mieli ekstra magazynek, a więc dodatkowy. Będziemy, będziemy mieli możliwość, a raczej nie będziemy podatni na, słuchajcie, na właśnie zakłócanie, czy to właśnie ten Shellshock, a więc ten counter U A V, który ja tak nazywam, a także na sprzęt taktyczny, więc możliwe, że tutaj będzie jeszcze jakiś zakłócacz, a także będziemy otrzymywać mniej obrażeń od y, jakichś pocisków e, wybuchowych, czy, czy generalnie jakiegoś dynamitu, granatu i tak dalej, i tak dalej. Tak więc taka typowa kamizelka. I kolejna mm, klasa, czyli Infantry. Tutaj, słuchajcie, będziemy posługiwać się takimi brońmi jak chociażby M jeden Garand, czy chociażby B A R, a więc Browning Automatic Rifle. Tym razem powiem to dobrze, bo wcześniej kiedyś powiedziałem Browning Assault Rifle. I jeżeli chodzi o tą klasę, to słuchajcie, w zdolności dywizji tutaj będziemy mieli dostępną, e, dostępną możliwość ataku bagnetem, a więc taką szarżę, którą znamy bardzo dobrze chociażby z Battlefield jeden, z tym, że ona wygląda tutaj trochę inaczej, a więc ten, ta szarża jest troszkę krótsza. A jeżeli chodzi o trening dywizji, tutaj mamy coś takiego jak Infantry, e, Infantryman i mamy dostępne dwa dodatki ekstra na broni podstawowej, a także jeden dodatek na broni zapasowej. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Co do ostatniej klasy, a raczej dywizji, którą chciałem Wam przedstawić, to będzie klasa snajpera. Nazywa się ona tutaj dokładnie Mountain. Będziecie mieli w swoim wyposażeniu chociażby snajperkę M dziewiętnaście zero trzy czy też K A R dziewięćdziesiąt osiem K. I co do jego zdolności dywizji, tutaj będziecie mieli coś takiego jak Sharpshooter, Um, I to jest dosyć ciekawe, słuchajcie, ponieważ zauważyłem chociażby na niektórych filmikach, że quick scoping nie do końca działa z racji tego, że nie będzie aim assist w momencie, gdy będziecie robić taki typowy quick scope. Kiedy zrobicie, naciśniecie przycisk L trzy, a więc ten, który odpowiada za wstrzymanie tak naprawdę oddechu, za uspokojenie tego celownika, a w tym momencie naokoło waszego celownika będzie robić się taka ciemna otoczka, a dwa, dźwięki z otoczenia też nie będą dokładnie dochodzić do waszych uszu, ale słuchajcie, co zyskujecie? To właśnie coś takiego jak aim assist, słuchajcie, i będziecie mogli po prostu szybciej zlikwidować wtedy przeciwnika. Tak więc dosyć ciekawe rozwiązanie i jestem ciekaw, jak ono będzie się sprawdzało. Jeżeli chodzi o trening dywizji, tutaj mamy dostępne coś takiego jak Scout i tutaj mamy możliwość dostrzegania przeciwników z większych odległości, a więc tych ich ników, które znajdują się nad ich głowami. Będziemy mieli powiększoną mapę, minimapę, przepraszam, a także mm, jesteśmy tak naprawdę niewidoczni dla streaków kierowanych przez graczy z przeciwnej drużyny. A więc jeżeli będzie próbował dokonać na nas jakiegoś nalotu jednego ze streaków, nie będziemy po prostu widoczni w tej takiej no, typowej czerwonej otoczce, takiego rombu. Tak więc tak to wygląda, jeżeli słuchajcie o właśnie te zdolności, te Division Skill czy Division Training. I tak jak już powtarzałem, Basic Training będzie dostępny dla każdej z tych dywizji. Będziecie mogli sobie, sobie to po prostu zmieniać. Tak jak też mówiłem, słuchajcie, możliwe, że to się będzie w jakiś sposób zmieniać, a więc, że może będzie ich trochę więcej, może do niektórych z tych podklas będą dorzucone jeszcze jakieś rzeczy. No, to wszystko wyjdzie tak naprawdę w praniu. Tak więc pozdrawiam Was wszystkich, zapraszam Was do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Trzymajcie się, ludziska, do zobaczyska i piszcie w komentarzach oczywiście, co Wam tam, no, do głowy przyjdzie. Tak więc pa pa.